Dzisiaj gramy w grę, gdzie się wkurza naszą nauczycielkę. Właśnie nauczycielkę wkurzamy, wkurzamy dzisiaj. A dzisiaj będziemy wkurzać naszą nauczycielkę właśnie i ja tak próbowałem to włączyć, jakoś nie mogę włączyć.
Idzie w prawo, dobrze.
Właśnie. Oj, mamy sto punktów, bo ja w to już grałem, dawno już grałem przed nagrywaniem.
Teraz
No i tutaj możemy na przykład, no i tutaj możemy na przykład, a mamy jeszcze tu tłumacz, który mam włączony.
za daleko, wracaj! A, tak blisko. Tak, on jest.
A, nie ma tłumacza.
Tak, dobra. Może wyskoczy.
Nie ma tłumacza, żadnego tłumacza tu nie ma i można mówić
Całkiem chyba. Um, co do próbujesz jeszcze?
no. Albo yes.
Nie! No i co rozwalasz?
Możesz też czytać książkę, albo możesz
On jeszcze dokończy. Powraca nasza legendarna limuzyna.
albo możesz zostać. Dobra, to, to są rzeczy, które są za darmo, a tutaj zaczynają się.
Sprawdźmy, czy miałem rację.
Dobra.
Uwaga. Ej, wjechał na limuzynę, dobrze. To działa. Tylko czy on sobie poradzi z tym małym? Nie poradzi sobie. No dobra, ale było blisko. Uwaga.
O Boże, nie ma kultury ten mój, bo ja nie mam żadnej kultury, mam to mam, mam wywalone w kulturę, kurde.
Dawaj, mały, pchaj. Wierzę, że wam się A tamten już nie jedzie.
Pani nauczycielko, pani jest zdecydowana jak reszta klasy. Super, kurde, reszta klasy.
To się
Ej, Boba ucięli. Ej, Bill, znaczy Billiego ucięli, hej.
później po prostu jeżdżonko. A na koniec jeszcze pukanko.
E, e, e,
A dawaj. Tak blisko. I co? Koniec, czy jeszcze będziesz jechał? On jedzie. On jedzie, moi drodzy. Wyskoczy. Uwaga.
e, nie wiem, co ja w ogóle zrobiłem, co to jest?
A tutaj samochód ma w momencie, jak przejedzie ten statek.
Time left.
Zapytacie, co to jest? Dobra, uwaga, już kolega, dojeżdża do końca, tutaj się zapada, przejeżdża.
Fuck. No i co mi zrobisz?
Widzicie, jak to działa pięknie, a nie spodziewaliście się.
No i...
Kolega, uwaga, siup.
To oni dodali, super tutaj test. Oni jeszcze pewnie dodali to skibie i to ta pani nauczycielka nagle zniknęła, a nie jest.
Teraz to
Co pani nauczycielka pieprzona, ja już nie lubię nauczycieli, kurde. Co za pani nauczycielka? Popłakałem się, właśnie, to ja myślę właśnie, to ja właśnie myślę. Popłakałem się, proszę pani, pani, proszę pani, ja nie rozumiem angielskiego. A pani jest...
prawie.
Od czego jest pani, kurwa? Od polskiego czy wreszcie od angielskiego?
No,
A ten chłop jeszcze tańczy makarenę przede mną. Dupę wypiął i kurde tańczy makarenę.
flagi, tylko to się liczy tak, poziom ukończony. Patrzcie, jak no, nawet ładnie, idealnie w tą flagę wleci.
To Toilet for one minute.
O nie,
Okej, to jak będę zarabiał więcej diamentów, to sobie to gram.
Put in the work, put in the hours, and take what's ours.
Oh yeah, baby, o, tak. Ja pierdzielę, on teraz będzie robił to. Boże, to każdy robi też takie spamienie jest.
No tak. Nie pytajcie, co to jest, wydawało się. To wcale nie ma na celu zawładnąć światem.
Szy, szy, szy.
Ale kogo to interesuje? A, rozwala się. Dobra, gościu, dawaj, pokaż, co potrafisz. Powiedz mi, że to jest zrobione.
B.
Idealnie! No i tak. Może teraz będzie lepiej, jeszcze mniejsza, dużo hajsu na to poszło. Dasz radę, kolego. Dawaj, wyskakuj! Dokładnie. Zróbmy tutaj jeszcze taką wstężyznę. Patrzcie, moi drodzy, teraz nawet jak to się rozwali, to on powinien...
Okej.
Uwaga, wyleciał. Jest!
B, B, B. Dobra.
Nawet nie byłem najgorszy. Patrzcie, jak ten typiarz to zrobił. To tak sobie wylatuje, on
Łe, kurwa. Podstaw... Jest wreszcie tłumacz, Boże! Czemu się wcześniej tłumacz nie pojawił? Proszę pani.
tutaj jeszcze podwójną rampę.
Your mom. O, przychodzi mama. Wow, jaka gruba.
Tak, uwaga.
Idź do, idź do domu. Nie uwielbiam cię, nawet nie znam cię.
Znowu podwójna.
I będę sobie teraz tam gadali.
Zobaczmy, co to się może No, nawet zrozumiałem.
Super, super.
A może teraz ułożyłem?
Never mind.
No.
Się popłakałeś. I się popłakałeś.
Aż tak nie wlatywał w powietrze. Uwaga, nie też nie.
I się popłakałeś, i się popłakałeś.
Dobra, teraz powinno działać.
I się popłakałeś.
Uwaga, chwila. Super, ominęli się. Jest! Zwycięstwo! A tutaj co kolega wymyślił? No takie proste.
Ja, jak... I wyszedł jeszcze się...
Uważajcie, trzy samoloty.
Dobra, takie nudy, kur... Zam... O, bacon. Bacony niedługo będą. Oni wyłączą po prostu, oni wyłączą niedługo, kurde, ten. Oni niedługo wyłączą te... O, i jeszcze dziękuję za sto subskrypcji. Oni włączyją, oni wyłączą te słodkie włoski.
Wraca, leciały.
Nie.
Czy teraz to ma rampę jedną? Uwaga!
Tylko nie to. Wyłączę to.
Co my tu mamy? Okej, to wydaje się w miarę proste.
Ale pyszne.
A, może zróbmy tutaj jeszcze taką
O, nie! Proszę pani, ja muszę, proszę pani, ja się duszę. Proszę pani, proszę podnieść duszę, proszę pani, proszę pani, po! No i, no i zdechłem. Krysz... Za Robuxy to te, za Robuxy to też można kupić, ale to jeszcze będzie sprawiedliwe. Może pół klasy będzie zaspało.
Stój!
E, pani, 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 ja teraz, <laughs> ja teraz muszę, kurde, ten napisać coś.
Czy się uda?
Pani daje, pani musi mi... Po, po, ja muszę coś w ogóle napisać, to jest. Muszę zapisać sobie, żebym nie przeszkadzał. R, U, I, A, S, A, E, S, E, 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 S, Q, E, P, S, L, L, R.
Dla, fajnie napisałem, dobra. To za śmieć, chodzi sobie po klasie. Typie. Siadaj na dupie, nie.
Sprężyny, może jakaś gibkość nam pomoże, żeby to... A, dobra, jednak nie.
A, ja mam to wyłączone? Czemu ja mam to wyłączone? Wszystko ja mam wyłączone, kurwa, co jest do gadania. A ja nie mogę gadać? Co to jakieś ustawienia w ogóle, żebym gadał? Mogę też tutaj gadać, ale...
O właśnie, idealnie
Ja nie wiem, jak to zrobić. No Jezu, chłop sra teraz.
Teraz to już powinno...
Sraj, sraj sam, kurde, nie. Nie sraj nam tu w klasie, chłopie. Mam to wyłączone. Czemu ja nie mogę tego włączyć?
Się na drugą stronę. Będzie ciekawe. Uwaga, czy ta rampa pomoże?
Aktualizacja dwudziesta, ja pierdzielę, już dwudziesta aktualizacja tutaj jest. I tutaj, kurwa, jeszcze tutaj klasówki dla nas. Ja pierdzielę, ja właśnie dostałem klasówkę, ja w ogóle wszystko miałem po angielsku, a ja miałem po polsku miałem. Nie mieć po polsku, a zrobiłam miałem po angielsku.
Troszkę zmieniłem koncepcję.
Proszę pani, ja mam w dupie takie lekcje, proszę pani.
Dobra, jeszcze raz koncepcji.
Okej.
Tutaj będzie mocniejszy most. Z tej strony jest tylko jedna rampa, wybija się, przejeżdża, uwaga.
Bo...
Ledwo, ledwo, ale dał radę. Czy tutaj mu się uda? Dawaj, kolego. Dlaczego nie rozwala się? Dawaj, wyskakuj. Jest, udało się. Dobrze, moi drodzy, tak
Ja wiem, co ja zaznaczyłem.
Poly Bridge dwa. Mam nadzieję, że się wam podobało.
Proszę, ja nienawidzę tej pani. O kurwa, zepsuła mi teraz widok, ja teraz nie mogę się obracać. Nie ma nikogo nic robić. Muszę tak. Nie, no kurde, proszę pani, proszę pani. Co za... Ja tak tym ruszam, nie mogę nic robić. Jakiego gówna muszę wyjść? Dobra, widzimy się po cięciu. Dobra, widzowie, w ogóle ta kamerka na tym jest w ogóle zepsuta i mi zawsze jak włączam sobie jakąś aplikację, to zawsze mi się to wyłącza w ogóle. To, to jest zepsute, to jest w ogóle zepsute. To, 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 te kamerki będą zawsze... Zawsze, rzadko będą już kamerki. Zaraz. Zaraz coś właśnie odkryłem, widzowie. Będziecie emotkę popłakania. To potem będzie... Bo to potem będziesz płakał? A, nie. <laughs> A myślałem, że to tak właśnie działa. Ale to tak nie działa.
Mamy potężny. Zadzwoń do mamy. Impreza dla dzieci. Impreza, impreza z pizzą. Spacer przez jedną minutę. Dobra, idziemy spacer na jedną minutę. Proszę pani, ja stąd spytam. Ja nigdy nie, wr- nie wracam nigdy. Nie wracam, ja nigdy nie wracam. Boże, co to jest? Co to za gówno? Co to za gówno w ogóle dali? Ty, ja, wr- ty, ja uciekam teraz ze szkoły. Nara. Mogę to potwierdzić? Nie mogę. Dobra, uciekam ze szkoły. Zamknięte, zamknięte, nie. Proszę pani, niech pani otwiera. Kuźwa, ja chcę wyjść. Ratujcie mnie. A, uff, proszę, nie. Nie. Chcę się stąd wydostać, do mojej konka chcę. Nie. A, co jest? Blue. Kuźwa, źle znów będzie. Ty na niczym kobieto się nie znasz w ogóle. Ja próbuję cały czas. Ja mam to wszystko po angielsku. Daj się po polsku to, debile. Ja pierdzielę, ja w ogóle nie wiem. Nienawidzę. <laughs> Co to kurwa się stało właśnie? Czymś ktoś rzucił. Ja toż kurde, ku... dobra. Zła biurko na... Ciśnij biurko, co to jest w ogóle? Mega krzyk, mega pierdziel, mega śmiech. Wydarłem się. Rozwalamy tu klasę, dobra. Dobra, ty rzucił. Dobra, pani chce się tak bawić, kurwa?
Rób pompki. Wymiotuj. Tak, chcę wymiotować za to. Czemu to się tak stało? Wymioty. Uderz głową, rób pompki. Wow! A też mogę jedno? Kot! I piszę teraz kot!
Yes.
I mi się w ogóle też ręka zbugowała. Proszę pani, bo mi ręka się złamała, nie mogę jej teraz znieść na dół. Mi się właśnie teraz zepsuła, kurde, ręka. Proszę pani, kurwa, ręka mi się zepsuła, co ja mam z tym zrobić? Mega wściekłość. Mega duszenie. Mega duszenie. Stań nie. Stanie się gruby. Deszcz po... Deszcz punktów. Idź do... Na, na zewnątrz przez jedną minutę. Toaleta przez jedną minutę. W ogóle. Niech wszyscy ży... krzyczą. Ro, rozście, roś, rosie, rozśmiesz wszystkich. Rozśmiesz wszystkich, ja pierdzielę. Mi się dosłownie ręka zbugowała, aż nie mogę jej, nie mogę jej podnieść w ogóle. Mi się ręka zbugowała, proszę pani. Mi się ręka z nim spitoliła. Mi się ręka złamała. Mi się ręka złamała, proszę pani, w ogóle, co się stało, proszę pani. Mi się ręka złamała. Proszę pani, ręka, kurde. Proszę pani, ręka. Ja pier... Proszę pani, proszę pani, ona boli. Proszę, proszę pani, proszę pani.
Nóg i rąk, ale świetnie sobie radzą z rozpalaniem ogniska przy pomocy pysków, szczęk czy cokolwiek to jest. Tym samym oficjalnie przechodzimy do fazy Tutaj mój gatunek zaczyna z własnej. Ogólnie ten etap polega na zniszczeniu
Okej, to nie wiem, co ja teraz mam robić teraz. Dobra. Zamknij się wreszcie.
Oczywiście nie będę dodawał żadnych elementów ubioru, które mogą wpływać na statystyki moich małych niedorozwojów.
No, dobra, to chyba już było na tyle. Widzimy się w kolejnych. Pa.